Spędziłem spokojnie parę dziesiąt godzin w Call of Duty Mobile i myślę, że dzięki temu łatwiej jest mi się rozeznać, których broni warto używać, a z którymi lepiej dać sobie spokój na samym starcie. Dlatego tworzę te zestawienia, żeby gracze, którzy dopiero zaczynają grać, albo ci, którzy grają trochę i ciągle szukają swojego stylu, wiedzieli, czego naprawdę nie próbować, żeby nie tracić czasu. Na wstępie oczywiście proszę Cię o zostawienie suba oraz łapki w górę, ponieważ to bardzo motywuje do dalszej pracy, a podoba mi się tworzenie dla Was takiego kontentu, więc tym bardziej jest to dla mnie miłe. W tym materiale pokażę Wam pięć najgorszych broni, na które jeśli dostaniemy skina, nawet nie warto tracić czasu, ponieważ nie ma nic gorszego niż odblokowywanie nowej broni i spodziewanie się, że jest zajebista, zużywanie od razu kart z expem, a potem dowiedzenie się, że jest w sumie jako skin spoko, ale więcej tego nie dotknę. Ja jestem Diament i zapraszam do materiału. Na miejscu piątym mam dla Was aż dwie snajperki ex aequo i na pewno każdy wie, o co mi chodzi. Jeśli ktoś nie jest pewien, to proszę bardzo, X P R pięćdziesiąt i M dwadzieścia jeden E B R. Nie przeczę, z każdej broni da się zabić i można zrobić one shot kill, o ile trafimy w głowę. Ale w ich statystykach nie ma absolutnie nic, co by za nimi przemawiało, żeby wybrać je zamiast chociażby Arktika. Jasne, w Battle Royale sprawdzają się na dystans, ale nie sądzę, żeby ktokolwiek ich używał, kiedy są dwie dużo lepsze snajperki w multi, którym nie dorastają do pięt. Mamy D L Q trzydzieści trzy, który praktycznie zawsze daje nam one shot kill, a Arctic też za bardzo od niego nie odstaje, dlatego jeśli korci was, żeby użyć tych snajper, to lepiej dajcie sobie spokój. Numer cztery to M szesnaście. Pewnie wyda się to kontrowersyjne, że w ogóle znalazło się na tej liście, bo wielu graczy na pewno ceni sobie tą A R-kę, ale już tłumaczę dlaczego. W oryginalnych odsłonach Call of Duty broń burstowa jest naprawdę kozacka, karabiny są zajebiście celne i mają satysfakcjonujący damage. Ale podobnie jak ze strzelbami w Call of Duty Mobile, broń burstowa została potraktowana bardzo po macoszemu i nie wyróżnia się niczym specjalnym na tle innych karabinów. Zresztą tak samo jak Czajkum, spokojnie możemy uznać, że to najgorsza z A R-ek w całej grze. Następny w kolejce jest niestety L K M i mimo że uważam praktycznie wszystkie L K M za wystarczająco dobre, to M cztery L M G wypada przy reszcie po prostu słabo. Jakby dla mnie to jest dosłownie M cztery L M G. Statystyki nie różnią się za bardzo, time to kill jest raczej słaby, a przy tym mobilność jest po prostu koszmarna. Jedyne co dostajemy to ten większy magazynek. Nie zrozumcie mnie źle, musiałem wybrać któryś z L K M-ów i na tle innych broni w tym zestawieniu ten nie wypada tak źle, ale według mnie jest ze wszystkich dostępnych najgorszy, dlatego w ogóle tu jest.
Ostatnie bronie to oczywiście strzelby i ex aequo na drugim miejscu znajdują się H S i Striker. Sami przyznajcie, strzelby są w kodzie nad wyraz niedoceniane i smuci mnie to, bo wszystkie według mnie wymagają ostrego buffa. Każdej coś brakuje, jednej więcej, drugiej mniej i mam nadzieję, że twórcy znajdą w końcu złoty środek, jak zrobić je przydatnymi, ale nie aż tak, żeby opanowały pole bitwy. H S potrzebuje aż dwóch burstów na zabicie przeciwnika, o ile nie jest to głowa. Naprawdę, strzelba, co jest podwójnie smutne, bo nie dość, że strzelba, więc z góry skazana w tej grze na przegraną, to jeszcze mamy combo burstowa. Striker jeszcze jakoś sobie radzi i o ile jeśli ktoś gra strzelbą w Battle Royale, to musi być to Striker, to w multi przeładowanie jest zdecydowanie za wolne w porównaniu do obrażeń. I w ten sposób budzimy się kicając na wszystkie strony na respie przeciwników, ponieważ przeliczyliśmy się wbiegając tam dumnie z automatyczną pompką. Niestety, ale na chwilę obecną strzelby są najgorszym możliwym wyborem w grze i jedyna, która się jeszcze jakoś broni, to B Y piętnaście. Numer jeden to tak zwany obrzym, czyli znowu strzelba i tu już jest naprawdę tragicznie. I naprawdę to jest najłatwiejsza strzelba do uratowania, bo wystarczyłoby dać jeszcze większą mobilność i szybsze przeładowanie, żeby ta strzelba stała się jedynym słusznym wyborem do siania mordoru w bitwie. Ale niestety twórcy tego nie widzą i przez to mamy takie małe byle co, które jeśli nam gwarantuje killa, to najwyżej jednego, ponieważ jeśli już kogoś nim zabijemy, to wsadziliśmy mu tą broń dosłownie w dupę, a w takich przypadkach najczęściej ktoś oprócz tego jednego przeciwnika jest jeszcze w pobliżu, więc podsumowując, obrzym to najgorsza broń w grze, której bardzo mało brakuje do bycia postrachem małych map.
To już wszystko w tym zestawieniu. Wiem, że miałem puścić Wam materiał ze score streaków, ale niestety nie udało mi się go zmontować na czas. Na szczęście miałem ten w zanadrzu, dlatego mój głos w tej ścieżce dźwiękowej może się nieco różnić od całego materiału, ponieważ dogrywam to z samego rana. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego.
See you again, see you again. Been fighting ways to get away. To see you again, see you again.